Mrok otula świat, cienie tańczą wśród nas. Strach szepcze do ucha, że nie ma już szans. Lecz spójrz w górę, tam gwiazda lśni, a w sercu cichy płomień się tli. Upadamy nieraz, dłonie pełne ran, ale w każdym upadku lekcja czeka nas. Podnieśmy się razem, o tak razem, ba, bo wspólnie możemy góry przenosić. Echo tysiąca serc bije w jednym rytmie. Siłą wiotkiego jesteśmy zjednoczeni. Młody daje halem wejście, da się na nas straszniej tu. To wojowo nie widzi, bo na kamle na wiotry się story. Echo tysiąca serc bije w jednym rytmie. Siłą wiotkiego jesteśmy zjednoczeni. To wciąż w kiwadłach się los, siło płonie za zysk tabeli psi. Podajmy sobie dłonie wbrew burzom i lekom. Razem wzniesiemy się nadzieją, rozświetlimy mrok. Czasem wystarczy jedno dobre słowo i jeden ciepły umysł, żeby serce znowu zatęskniło za słońcem. Przecież razem możemy wszystko. Echo tysiąca serc bije w jednym rytmie. Siłą wiotkiego jesteśmy zjednoczeni. Mówi daje halem wejście, da się na nas straszniej tu. To wojowo nie widzi, bo na kamle na wiotry się story. Echo tysiąca serc, siła nas jest wielka, gdy jesteśmy zjednoczeni. Zjednoczeni. Echo tysiąca serc, razem nadzieja, zjednoczeni.